Zapewne pamiętasz, że Jeremiasz rozmawiał z Bogiem, a potem napisał Księgę Bożą. W księdze tej znajdują się słowa samego Boga. Bóg rozkazał zanieść tę księgę królowi. Gdy król zaczął ją czytać, bardzo się zezłościł, bo wyczytał w niej, że musi przestać czynić złe rzeczy i stać się królem dobrym, kochającym Boga i swój naród. Gniew złego króla jest bardzo wielki. Nie chce słuchać Boga i robi coś strasznego. Wrzuca list ze słowami Boga do ognia i list spłonął. Teraz Bóg będzie musiał ukarać nieposłusznego króla. Jakim człowiekiem jest ten król? Co zrobił i dlaczego? Co go za to czeka? Do zobaczenia w kolejnej Biblii dla najmłodszych.